Witajcie kochani. Pewnie zastanawiacie się, co robię. Otóż zbliża się koniec roku i postanowiłem przygotować się do Sylwestra. Co to Sylwester, zapytacie? Hmm. No właśnie, dzisiaj o tym zajęcia. Sylwester to ostatni dzień w roku, trzydziestego pierwszego grudnia. Ale dlaczego w Polsce nazywamy go właśnie Sylwestrem? Ponieważ tego dnia imieniny obchodzi właśnie Sylwester. Czy wiecie, jakie zwyczaje i tradycje są obchodzone przez ludzi w Sylwestra na całym świecie? Już wam opowiadam. W Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku, już od tysiąc dziewięćset siódmego roku przyjął się zwyczaj opuszczania ogromnej, odmierzającej czas kuli na sześćdziesiąt sekund przed rozpoczęciem nowego roku. Brazylijczycy w sylwestrową noc ubierają się od stóp do głów w kolor biały. Ma to im przynieść szczęście i pokój. Duńczycy w Sylwestra idą do swoich przyjaciół i roztrzaskują o ich drzwi talerze. Im więcej szkła, tym więcej szczęścia w nowym roku. Najbardziej znanym hiszpańskim zwyczajem sylwestrowym jest zjedzenie dwunastu winogron w rytm uderzeń zegara wybijającego godzinę dwudziestą czwartą. Ekwadorczycy w Sylwestra wychodzą z walizkami przed swój dom i obchodzą dookoła, wierząc, że dzięki temu kolejny rok będzie obfitował w wojaże. Grecy w sylwestrową noc przygotowują odpowiednie ciasto, które w sobie zawiera jedną monetę. Ma ona przynieść szczęście temu, kto ją trafi. Mieszkańcy Chile lubią witać nowy rok w towarzystwie swoich zmarłych krewnych. Udają się wówczas na miejski cmentarz i palą znicze. W Chinach Sylwester jest świętem ruchomym. Zależy od kalendarza księżycowego. Zazwyczaj przypada pod koniec stycznia lub początek lutego. I trwa aż piętnaście dni. Na Filipinach dba się o to, aby na stole pojawiło się dwanaście różnych owoców, po jednym na każdy miesiąc. Dobrobyt ma również przynieść potrząsanie rondelkiem z monetami. A dzieci starają się skoczyć jak najwyżej, by jak najwięcej urosnąć. Pod koniec roku Polacy bardzo chętnie robią postanowienia noworoczne, czyli planują, co chcieli lub czego by nie chcieli robić w nadchodzącym nowym roku.
Co zrobić, aby wytrwać w takim postanowieniu? Osobiście polecam Wam metodę Habit Tracker. Na czym polega? To bardzo proste. Musimy zrobić tabelkę z każdym dniem tygodnia. I jeżeli wybierzemy sobie swój cel, na przykład moim celem w zeszłym roku było chodzenie pięć kilometrów dziennie. Jeżeli w jakiś dzień przeszedłem pięć kilometrów, przyczepiałem sobie kartonik. W drugi dzień, jeżeli przeszedłem, również przyczepiałem. Jeżeli nie udało mi się kolejnego dnia, zostawiałem puste miejsce. Kolejnego dnia, jeżeli przeszedłem, przyczepiałem sobie kartonik. Wy również możecie zaplanować swoje postanowienie. Na przykład, jeśli chcecie ścielić codziennie łóżko, proszę bardzo. Sprawdźmy. Poniedziałek pościeliłem łóżko? Mam. Wtorek pościeliłem łóżko. Również przyczepiam. W środę przyczepiam także. I tak dalej, i tak dalej. Sprawdźcie na koniec miesiąca, czy udało Wam się wytrwać w tym postanowieniu. Zapraszam Was teraz na sylwestrową wróżbę. Co nam będzie potrzebne? Trzy miski. Trzy karteczki w różnych kolorach. Czerwona u mnie będzie oznaczać miłość. Żółta będzie oznaczać sławę. Zielona będzie oznaczać pieniądze. Będą nam również potrzebne piłeczki, a jeśli nie macie piłek w domu, tak jak ja, zróbcie kulki ze starej gazety. Takie papierowe kulki. Na czym polega wróżba? Chodzi o to, że z pewnej odległości, ustalcie sami jakiej, będziemy rzucać kulkami do misek. Jeśli nasza kulka trafi do którejś z miski, ten kolor wywróży nam, co nas spotka w nowym roku. Jesteście gotowi? Moja kulka trafiła do czerwonego. Oznacza to, że spotka mnie wielka miłość w przyszłym roku. A wam? Co wam się przytrafiło?
Czas na pracę plastyczną. Dzisiaj zrobimy sobie fajerwerki. Jak to zrobić? Co nam będzie potrzebne? Czarna kartka. Może być e, również inny kolor. Potrzebne będą farby, a także słomka, czyli rurka taka zwykła do picia oraz nożyczki. Zaczynamy. Rurkę nacinam na końcówce, aby powstała mi rozcięta, o, taka trochę gwiazda. Wszystko zależy od tego, ile razy utniecie. Moja jest gotowa. Potrzebuję teraz farbę. Ja wybrałem złotą, ponieważ akurat taką mam i jest lekko yy, z brokatem. Więc maczam moją rurkę w farbie i zaczynam odbijać moje fajerwerki. Możecie użyć przeróżnych kolorów, jakie tylko Wam się podobają. Moje fajerwerki są gotowe. Możecie jeszcze dorysować białą farbą jakieś domki.
I jak wam się podoba taka praca? Kochani, jak Sylwester, to super zabawa. A najlepiej bawić się przy odpowiedniej muzyce. Osobiście polecam wam wszystkie płyty zespołu Czereśnie. A tymczasem pobawmy się do jednej z ich piosenek. Gotowi? Woohoo!
Po dalekich bezdrożach biegnie wielki dinozaur. Jak zobaczy, to cię zje, więc nie możesz ruszać się. Po ulicach i drogach pędzi wielki dinozaur. Kogo złapie, tego zje, więc najlepiej połóż się.
A gdy nadeszła pora, poszedł spać dinozaur. Obudzi go każdy dźwięk, więc najlepiej cicho siedź. Pan dinozaur mocno śpi, nie obudzi go już nic. Śpi jak kamień, żadna strata. Więc możemy w górę skakać.
Jak wam się podobała zabawa w dinozaura? Mam nadzieję, że bardzo. Kochani, na dzisiaj to już tyle. Żegnam się z wami i życzę wam i waszym bliskim dużo zdrowia i wszystkiego dobrego. A ja tymczasem wracam do sylwestrowej zabawy. Pa!
COVID, COVID, coś ty zrobił. Dzieci do szkoły chodzić nie mogą, maski na buziach wszyscy noszą. Kolejny tydzień spędzamy w domu, panie covidzie.